Dzisiaj mamy Wielką Sobotę. To dzień tak samo smutny, bo Pan Jezus jest w grobie. Po swojej męce i śmierci na krzyżu Pan Jezus zdjęty z krzyża był owinięty w całun i położony do grobu. Grób był zamknięty. Duży kamień żołnierze zasunęli na grób Pana Jezusa. W Wielką Sobotę w kościele nie ma mszy świętej. Jest tylko adoracja Pana Jezusa w grobie. Do południa ludzie przychodzą do kościoła, aby poświęcić pokarmy wielkanocne. Ty tak samo możesz przygotować koszyk z pokarmami i przynieść do kościoła, aby kapłan poświęcił. W Wielką Sobotę Pan Jezus jest w grobie, a wszyscy ludzie czekają na zmartwychwstanie. Przyjdź w Wielką Sobotę do kościoła. Uklęknij przed grobem Pana Jezusa. Pomódl się tam. Poproś o mocną wiarę, o miłość, o nadzieję dla Ciebie i Twojej rodziny. Popatrz na Jezusa. Pan Jezus w Wielką Sobotę, gdy leżał w grobie, Jego ciało leżało w grobie. On, Pan Jezus, poszedł do Adama i Ewy, pierwszych rodziców, i sprawił, że na nowo ożyli.
Pan Jezus w Wielką Sobotę przyszedł do ludzi, którzy dawno umarli, aby dać życie, aby prowadzić do nieba. Wielką Sobotę czekamy na zmartwychwstanie Pana Jezusa.